Tańczyły. Ten taniec jest absolutnie swobodny i będzie, i będą opowiadały poprzez taniec o tym, o czym ja będę opowiadała tradycyjnie. <laughs> One będą opowiadały o tym, w jaki sposób możemy pozbyć się kontroli. To, to jest jeszcze wcześniejsza profilaktyka niż te badania, <laughs> bo to jest zadbanie o stan e, psychiczny i emocjonalny, który, już wiemy to na pewno wszyscy, ma wpływ na powstawanie chorób. Więc jeśli uda nam się muzyka, to dziewczyny zaczną. To może być dla Państwa trochę szokujące, co się tutaj odbędzie, ale myślę, myślę, że również Państwo się już całkowicie rozluźnią. Jeżeli rozluźnili się Państwo przy, przy kijkach, to w momencie, kiedy dziewczyny zaczną się rozbierać, ale nie do końca, <laughs> to myślę, że powinno się to Państwu spodobać. Okej. My możemy rozmawiać, więc jeśli są do mnie...
Czyli, czyli rozumiemy, że joga pozwala pozbyć się stresu, tak?
Dokładnie. Eee, tutaj chodzi o to, że pracujemy z ciałem. Kiedy mówimy o stresie, bardzo często pokazujemy na bolące ramiona. Czyli umiejscawiamy stres w ciele. Eee, sami mówimy o czymś takim jak złamane serce. Mówimy o czymś takim jak motyle w brzuchu, kiedy jest jakieś e, trudne dla nas wydarzenie. Czyli czujemy to połączenie. E, intuicyjnie czujemy, że emocje połączone są z ciałem. I nie da się inaczej z nimi skontaktować w pełni niż poprzez właśnie ciało.
A skąd taniec? Bo zawsze jogę kojarzymy z tymi trudnymi, karkołomnymi figurami, natomiast tutaj widzimy pełną swobodę, oj, bardzo dużą swobodę.
A w biurze można tak? W przerwach?
Absolutnie, ja zachęcam do tego. Ja zaraz wszystko wyjaśnię, dlatego że jesteśmy ludźmi zawodu. Joga przyszła do nas ze wschodu i w pewnym momencie stała się nowym sposobem kontrolowania e, naszych emocji i ciała. E, pozornie uspokajamy się, ale tak naprawdę spychamy emocje ba- bardziej w głąb. E, jest to takie sztuczne wyciszenie, czyli naprawdę utrzymujemy jogiczną pozycję, zaciskając zęby. Nasza praca polega na tym, że najpierw uwalniamy to, co się nazbierało, czyli pozwalamy sobie na to, żeby uwolnić emocje, żeby puścić ciało w ruch po to, żeby e, zastoje, które są w naszym organizmie, czyli to, co powoduje siedzenie ciągłe, to, że, to, że jesteśmy sztywni, żeby to najpierw puściło. Dopiero potem pracujemy esencjonalnie, czyli zaczynamy robić asany jogiczne, które zatrzymują to, co jest dobre. Czyli pozbywamy się tego, co negatywne, zatrzymujemy to, co dobre.
A, a, a nasze panie tak fantastycznie ruszające się, to na jakim etapie są tej jogi? Ja tak jak zacznę, to też?
Szalony.
Dwie z nich są instruktorkami, młodziutkimi, ale, ale już długo pracującymi. Olga pracuje najdłużej, pracuje z dziećmi, z osobami starszymi, prowadzi głównie kursy dla początkujących. Ania świeżo wróciła z Indii, czyli jest świeżutko po kursie, e, dokładnie. E, no, Natalia też pracuje z nami długo, <laughs> więc jest już bardzo rozluźniona.
Ale powiedzmy, że te panie nie wypiły za dużo wina na początku.
Absolutnie.
A myśmy surfowali tutaj dzięki hotelowi Rubinstein.
Nie piłyśmy w ogóle wina.
Z tego co wiem, z tego co wiem, to w centrum raczej herbatka, prawda?
To jest niejogiczne. Herbatka, zawsze herbatka.
Zielona.
E, różne herbatki. Zielona herbata wychładza, więc staramy się też dopasować herbatki do naszego klimatu i do stanu, bo mówimy tylko o tym, że jest detoks dzięki zielonej herbatce, ale ona też wychładza organizm. Także lubimy też herbaty, które dają nam ciepło.
No ale po takim, po takim tańcu to chyba potrzebne jest wychłodzenie.
Cynamonem. Dlatego, ponieważ joga ze swojej natury jest chłodząca, no bo w końcu pochodzi z ciepłych Indii, po tańcu robimy asany jogiczne. Na tym polega e, ta praktyka, czyli następuje najpierw uwolnienie emocji, puszczenie tego skostniałego ciała, które cały dzień siedziało przed komputerem. E, ludzie naprawdę zaczynają się bardzo otwierać i ci, którzy przychodzą na początku zdystansowani, potem można ich obserwować w szalonym, szczęśliwym tańcu i nie ma to znaczenia wiek, absolutnie. Są u nas osoby w bardzo różnym wieku. Potem się relaksujemy po tym tańcu i przechodzimy do praktyki asan, która wprowadza nas w taki właśnie stan wyciszenia, harmonizuje.
A ile czasu potrzebujemy właśnie, żeby osiągnąć? Ja naprawdę teraz zaczynam bardzo poważnie pytać.
Tak.
Um, ile czasu potrzebujemy od tego pierwszego wejścia na salę, prawda, do takiego już poczucia, że ta joga uwalnia moje emocje, ja już zupełnie luźno rozmawiam ze swoim szefem, wręcz przed nim tak tańczę.
Miało być poważnie, pani oszukuje, a ja się na tym znam.
Ale naprawdę, ja mówię o uwalnianiu emocji, prawda?
E, każdy z nas jest inny.
Już bardzo niedługo.
Każdy z nas jest inny i tego też się tutaj uczymy. Uczymy się akceptować to, że jesteśmy inni. Mamy tendencję, bardzo duże skłonności do tego, by porównywać się z innymi. Staramy się odnaleźć siebie, czyli to, kim jesteśmy naprawdę. I cieszyć się tym, kim jesteśmy, czyli uwalniamy się od tego. To u każdego jest, u każdego jest zupełnie indywidualny proces, bo każdy z nas jest inny. U każdego z nas te emocje są schowane głębiej. O, to jest, tak naprawdę jest to bardzo poważna sprawa. Bo te stany emocjonalne to są często traumatyczne przeżycia z dzieciństwa. To są bardzo mocne różne historie, z którymi pracujemy.
Z takimi sprawami pracujemy szczególnie podczas warsztatów wyjazdowych, które robimy razem z profesor Consuelo Gilgamira, która przyjeżdża do nas ze Stanów. I pracujemy wtedy grupowo, już taki jest proces głębszy, no bo trudno jest przyjść sobie z ulicy i od razu, prawda, dotrzeć do rzeczy, które są tak głębokie i tak trudne. Natomiast to daje nam uwolnienie tych rzeczy, które są najczęściej na wierzchu, aczkolwiek, czyli tego stresu takiego codziennego, który jest związany z pracą, z tym, że była trudna rozmowa, że ktoś nas zdenerwował. Taniec, ten swobodny taniec, to jest taniec, który, z którym pracowała Anna Halprin, e, wspaniała tancerka, i ona pracowała z ludźmi chorymi na raka. Sama przeszła przez raka, lecząc się tańcem. Ona powiedziała coś takiego pięknego przed, e, przed e, rakiem. E, moje życie oddałam w służbie tańcu. Teraz taniec po raku oddaję służbie życiu. E, zaczęła pracować, robiła niesamowite spektakle właśnie z osobami starszymi. E, zebrała, już nawet nie pamiętam ile osób, takie przepiękne miejsce na łono natury. E, zabrała tam bujane fotele i starsze osoby, takie, które nie mogą się normalnie ruszać, tańczyły na tych bujanych fotelach w tej pięknej przestrzeni. Ludzie bardzo często dzięki uwolnieniu negatywnych emocji wraz z tym pozbywają się, bo czym są negatywne emocje? To są toksyny w naszym organizmie, toksyny emocjonalne, które w efekcie tworzą te toksyny chemiczne, a które w efekcie często są przyczyną poważnych chorób. One są zatrzymane, a powinny być transformowane i uwalniane. Tego typu praktyka pozwala nam wyrzucić to z siebie.
Jak często powinniśmy w tygodniu na takie zajęcia przychodzić?
Codziennie.
To może minimum poprosimy.
Ale proszę spojrzeć, proszę spojrzeć. Praca w grupie jest fenomenalna. Praca w grupie jest fenomenalna. Ale co jest nam potrzebne, żeby tak tańczyć? Czy, jest, czy ja jestem potrzebna? Nie. Swobodny taniec. Budzę się rano i zaczynam tańczyć. W grupie jest wspaniale, dlatego że w grupie jest to prowadzone w pewien specyficzny sposób. To nie jest tak tylko, że puszczam muzykę i tańczymy. Ja to y, nakierowuję, ale potem ta praktyka jest naprawdę absolutnie swobodna. Można to robić rano, można robić wieczorem. Puszczamy sobie muzykę, którą kochamy i już sam fakt bliskości tej muzyki już powoduje, że zaczynamy czuć się zupełnie inaczej.
No my z Basią ledwie siedzimy, prawda, Basia?
Ale mam pytanie, bo yy, wspomniała Pani, że jedna z Pani ćwiczy z dziećmi, czyli jogę można zaczynać już z małymi dziećmi?
Jogę ćwiczą już takie strasznie małe dzieciaczki. Są dla nich specjalne zajęcia. Dzieci uwielbiają jogę, ponieważ e, są tam pozycje, które są nazwane imionami zwierząt, więc dzieci automatycznie naśladują te zwierzęta.
Więc syczą jak węże, kraczą jak kruki i to jest świetna zabawa. Właściwie od trzeciego, czwartego, piątego roku życia spokojnie można już ćwiczyć. A taniec, no to dzieci tańczą najpiękniej. To od dzieci możemy się tego tańca uczyć.
No.